Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kolejnym spotkaniu z cyklu Biblia jest fajna. Dzisiaj będzie konkretnie o Ewangelii, tej, którą czytamy dzisiaj, czyli o tym, jak faryzeusze i zwolennicy Heroda przychodzą do Jezusa i pytają Go, czy płacić podatek. A więc będzie o podatkach, o płaceniu, o pieniądzach. Będzie też coś o bibliotece, o wypożyczaniu. No, to jedziemy. Dzisiaj nagranie plenerowe, open air taki, bo troszkę fajniej się zrobiło, chociaż trudno powiedzieć, że jest ciepło. Pierwszy dzień czerwca, Dzień Dziecka. Wszyscy kiedyś byliśmy dziećmi, a gdzieś tam w głębi serca chyba wszyscy jesteśmy, więc dla wszystkich wszystkiego najlepszego. Ewangelia jest taka, oczywiście jej tekst w opisie do tego filmiku. Przychodzą do Jezusa faryzeusze, to ci religijni bardzo Żydzi oraz Herodianie. Kto to są Herodianie, czy zwolennicy Heroda? Kolejni Herodowie, bo tak mają na imię, przekazując to imię z pokolenia na pokolenie, kolejni władcy Palestyny, wychowują się na dworze cesarskim w Rzymie, tam nabywając nie tylko wiedzy, umiejętności ogłady dworskiej, ale także lojalności, wracają potem do Palestyny, no i są tymi, którzy wiernie służą Rzymowi, także pod względem finansowym. No, w gruncie rzeczy chodzi przede wszystkim o pieniądze, żeby te pieniądze tutaj zebrać, żeby one szły. Więc można powiedzieć, że zwolennicy Heroda czy Herodianie to taka trochę <laughs> policja skarbowa. Oni przychodzą i zadają pytanie Jezusowi, czy mamy płacić podatek Cezarowi, czy nie. To jest pytanie wredne. Oni stawiają Jezusa pod ścianą, bo jeżeli powie nie płacić podatku, no to ta policja skarbowa, ci Herodianie pyta, ty łotrze, ty to ty tutaj coś knujesz, jesteś partyzantem, będziesz wywoływał jakieś powstanie, to my cię musimy aresztować i zrobić z tobą porządek. A jeżeli Jezus powie tak, należy płacić podatki, to wtedy znowu ci faryzeusze i tam inni ci tam gorliwi jacyś aż po zelotów powiedzą, a to ty nie jesteś patriotą, nie, bo płacenie podatków to jest tak jak w naszej mentalności podczas zaborów się udało nam zbuntować taką mentalność, że płacenie podatków to jest niepatriotyczne, nie? No więc tu cię mamy, to ty jesteś szpiegiem, zwolennikiem, zdrajcą Rzymian, okupantów i tak dalej. No więc co by Jezus nie powiedział, to będzie źle. W dodatku jeszcze tutaj z dziedziny psychologii ktoś by się mógł fajnie wypowiedzieć, bo oni Jezusa tak ładnie jak masełko na patelni rozpuszczają, roztapiają na początku. Tak go ładnie grzeją, bo mówią mu tak, nauczycielu, wiem, że prawdy nauczasz, że jesteś taki fajny i w ogóle powiedz nam, czy wolno płacić podatki, czy nie. Wiecie, po co się to robi? Jak ja podejdę do ciebie i powiem ci, ty łotrze, ty draniu, ty kanalio, to ty się zamkniesz w sobie, to nie będziesz chciał ze mną gadać, schowasz się, nie, bo ja cię tam... A jak ja ci powiem, jaki ty fajny jesteś, jaki ty mądry, jak ty mądrze nauczasz, jaki... A, to już jesteście, wiecie, masełko pod jajeczniczkę na patelni, tacy roztopieni, no wtedy wszystko mi wyśpiewacie, powiecie, nie, bo nawiązałem z wami relację, więc to jest wredne, to jest takie rzeczywiście klasyczne wypuszczenie Jezusa, próba wystawienia, Próba przyłapania go właściwie, sytuacja bez wyjścia. I co Jezus, jak reaguje? Znaczy, no, w ogóle jeszcze powiedzmy, o jaki podatek chodzi, bo to też jest takie, bo my dzisiaj jakie podatki mamy? No przede wszystkim podatki od zawieranych transakcji, od generowanych zysków. Jak coś sobie sprzedamy z zyskiem, to musimy zapłacić podatek. Jak sobie zarobimy, jak dostaniemy nawet emeryturę, to musimy zapłacić podatek. Ciągle tam obradują ci wszyscy, ale wiecie, to już ktoś kiedyś dawno powiedział nawet, że jak parlament obraduje, to niech nas Pan Bóg strzeże i pilnuje, zwłaszcza naszego zdrowia i naszych pieniędzy. Tak to jest z wszystkimi tymi rządami, demokracjami, parlamentami i tak dalej. Ten podatek, o którym mowa jest w dzisiejszej Ewangelii, to jest tak zwane pogłowne. Nawet dosłownie jest w oryginale greckim podatek pogłowny, ale tego bibliści nam nie przetłumaczyli, uznając, że jak napiszą w języku polskim, że czy wolno płacić podatek pogłowny, czy nie, to nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Co znaczy pogłowny? Właśnie, tam się <laughs> płaciło wtedy podatek za to, że się ma głowę, czyli za to, że się żyje. To nie był wysoki podatek. On był równowartością kilku dniówek pracy, wynagrodzenia za kilka dni pracy w ciągu całego roku, a więc był na poziomie powiedzmy jakiegoś jednego góra 2%, nie więcej. Więc no wiecie, jak sobie przeliczymy, że dzisiaj płacimy te podatki, jakieś tam daniny w wysokości około 20%, to 1-2% to naprawdę nie było wiele. Ale płacili wszyscy. Płacili w monecie rzymskiej, która była znienawidzona, dlatego że kolejni cesarze odciskali swoje gęby tam na tej monecie. No więc Jezus mówi, pokażcie mi monetę, pokazali mu. No nasza moneta ma orzełka i pisze Rzeczpospolita Polska. No to wiadomo, do kogo należy ten pieniążek, tak? No to kto jest jego właścicielem, komu oddajemy? Państwu. A tam była podobizna i podpis Cezara, więc Jezus mówi, to oddajcie Cezarowi to, co cesarskie, a Bogu co boskie. No właśnie. I to jest też jeszcze jedna ciekawa rzecz. Odpowiedź jest wyśmienita, dyplomatyczna. Jezus nie mówi płacić czy nie płacić, tylko mówi, co do kogo należy, jest jego własnością, to mu oddajcie. Jak to Cezar ma ten pieniążek, on się tu podpisał, dał swoją twarz, no to mu to dajcie, bo to znaczy się, to jest jego. Ale my często, najczęściej w ogóle, słuchajcie, przejrzałem nawet tak specjalnie <laughs> internety, żeby zobaczyć, co oni tam piszą, tam ci wszyscy teologowie, uczeni czy kaznodzieje o tej dzisiejszej Ewangelii. Wszyscy piszą o płaceniu podatków. O tym, że nawet katechizm mówi, że nie płacić podatki to jest grzech. Że Jezus jakby tam nakazuje, że potem święty Paweł też mówi o tym posłuszeństwie władzy. Wszyscy tylko o tym piszą. Wszyscy dokonują amputacji tej dzisiejszej Ewangelii, bo Jezus nie powiedział oddajcie Cezarowi, co należy do Cezara. Jezus powiedział oddajcie Cezarowi, co należy do Cezara, a Bogu, co należy do Boga. To jest cała wypowiedź Jezusa. Jak my kroimy to tylko do tego, tych naszych obowiązków względem cesarza czy władzy świeckiej, to znaczy, że kroimy, że amputujemy Ewangelię, że jedną nogę ucięliśmy, nie ma jej. Oddajcie Bogu, co boskie. Popatrzcie, a co my mamy oddać Panu Bogu? Jezus znowu mógłby powiedzieć, pokażcie mi monetę Pana Boga. Gdzie jest? Nie, pokażcie mi człowieka. Czyim jesteś obrazem, czyim jesteś podobieństwem, czyja to jest podobizna? Popatrz na siebie, popatrz w lustro, popatrz No, na mnie. No, jestem obrazem Pana Boga. Każdy z nas jest stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Więc popatrzcie, z tego można powiedzieć samego tytułu, z którego najpierw Jezus mówi, dlaczego Cezarowi oddać co cesarskie, mówi, dlaczego Bogu oddać to, co boskie. Bo ktoś by mógł powiedzieć, no zaraz, ale dlaczego ja Panu Bogu coś mam oddawać? Bo jesteś Jego własnością, bo On odcisnął na twojej twarzy swoją twarz. Jesteś do Niego podobny. On podpisał, to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, powiedział przy chrzcie Jezusa i przy swoim chrzcie też tak Pan Bóg mówi. To właśnie dlatego można powiedzieć, że Pan Bóg cię wypożyczył, że jesteś na ten czas zabrany, wyjęty z biblioteki. Co się robi z książką wypożyczoną z biblioteki? Zwraca się ją, dokonuje się zwrotu. Popatrzcie, a my nawet mówimy, że w modlitwie zwracamy się do Pana Boga. No tak, On nas ulepił z prochu ziemi, tchnął w nasze nozdrza tchnienie życia. Dał nam, to nie jest to, że myśmy sobie sami wzięli, On nam pożyczył. Takim szczególnym czasem tego oddania Bogu co boskie jest Dzień Święty. To jest taki dzień, żebyśmy oderwali się od rzeczywistości doczesnej. Wiecie, Żydzi, tradycja Izraela mówi, że szabat to jest czas oderwania się od profanum, czas zwrócenia się do wieczności. To jest czas, kiedy my odrywamy się od tego wszystkiego, co jest ziemskie i przyziemne, żeby na chwilkę jakby pobyć w niebie, tam skąd zostaliśmy wypożyczeni. Zwrócić się właśnie tam, skąd zostaliśmy pożyczeni. No i sami powiedzcie teraz, czy nie jest fajna Biblia i czy nie jest fajna ta dzisiejsza Ewangelia. Zaczęliśmy od pieniędzy, a skończyliśmy na Panu Bogu. Źle jest, jeżeli człowiek zaczyna i kończy wszystko na pieniądzach.